Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie z Warny, z Bułgarii. Przy okazji tegorocznego Adwentu zaproponowano mi rozmyślanie na temat osoby Maryi, jednej z trzech głównych osób Adwentu. Uczciwie się przyznam, że zawsze miałem i mam ogromne problemy z rozważaniami na temat tej osoby. Z tego względu, że jakby dotyka mnie pewna rzeczywistość, która jej była oszczędzona. Myślę, że trochę później do tego dojdziemy przy okazji rozważań i po to, żeby one były jeszcze jaśniejsze i żeby łatwiej było zrozumieć tak naprawdę, co Pan Bóg przygotował nam, ludziom, w osobie Maryi. Chciałbym zaprosić do tego rozważania również jeszcze jedną osobę, a mianowicie Zachariasza. Zwiastowanie Zachariasza i zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny pojawiają się po sobie w dwóch kolejnych dniach Adwentu. Zwiastowanie Zachariasza jest dziewiętnastego grudnia, dwudziestego zaś grudnia czytamy po raz drugi w Adwencie zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. Pierwszy raz ten tekst był przeczytany ósmego grudnia przy okazji Święta Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Chciałbym zacząć najpierw od przeczytania tekstu z Łukasza, który dotyczy zwiastowania Zachariasza. Posłuchajmy. Nie będzie to cały tekst, ale myślę, że wystarczająco długi, żeby później mieć jakieś odniesienie do tego, co chcielibyśmy zauważyć przy okazji osoby Maryi. Anioł rzekł do niego: Nie bój się, Zachariaszu, twoja prośba została wysłuchana, żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele i wielu cieszyć się będzie z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana. Wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu spośród synów Izraela nawróci do Pana, ich Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu i z mocą Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nie posłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Na to rzekł Zachariasz do anioła: Po czym to poznam, bo sam jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku. Odpowiedział mu anioł: Ja jestem Gabriel, stojący przed Bogiem i zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę radosną nowinę. Oto będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom, które się spełnią w swoim czasie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Ciekawe. To nie jest pierwsza osoba w Starym Testamencie, której się, i w Nowym również, której się zjawia, pojawia anioł, zwiastując wolę Pana. I nie jest to pierwsza osoba, która ma w związku z tym pewne wątpliwości. I to niemałe. No, przypomnijmy sobie zwiastowanie na przykład albo rozmowę, którą ma Gedeon z Panem. Próbuje, ponieważ to, co jest mu opowiedziane, jest niesamowite, w związku z tym chce potwierdzenia tego, tego, co się ma wydarzyć. Nie dziwi więc fakt, że Zachariasz również w jakimś sensie chce potwierdzenia tego, co Bóg ma zdziałać, no bo umówmy się, zwiastowanie, którego, które robi Gabriel, jest, jest dla niego niesamowite. Zachariasz jest kapłanem w podeszłym wieku, razem ze swoją żoną, nie mają dzieci, więc to taki jest dla niego trudny moment do uwierzenia. Czytałem trochę na temat starych zwyczajów. Gdzieś tam dotarła do mnie wiadomość, że być może ten, te dwa tygodnie posługi w świątyni i możliwość przynoszenia ofiar kadzenia pojawiała się w życiu Zachariasza tylko raz, że to był jedyny moment, kiedy on się w tej świątyni mógł pojawić, ponieważ kapłanów w tamtym czasie do obsługi świątyni było około osiemnaście tysięcy. Więc oni odprawiali, służyli przez trzy dni, przez trzy święta w roku i każdy z nich miał również do obsługi, nazwijmy to w ten sposób, dwa tygodnie. Więc być może właśnie Pan zaprasza Zachariasza do tego, do, do świątyni po to, żeby w tych, w czasie tych dwóch tygodni, w których on służy, żeby wtedy zwiastować to, co się ma wydarzyć, żeby, żeby mu zaproponować udział w zbawczej misji. A więc można by postawić pytanie, co takiego się stało, że po jednym pytaniu Zachariasza, który Pokazuje zwykłe, zwykłe wątpliwości ludzkie. No, umówmy się, że natura, umiejętność wątpienia jest, jest naturą ludzką. Z wątpliwości i z wątpienia rodzi się myślenie, albo z myślenia <laughs> rodzi się wątpliwość, z wątpliwości rodzi się filozofia. Więc cóż takiego się pojawiło w wypowiedzi albo w sercu Zachariasza, że anioł był tak kategoryczny, kiedy mówi: będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom. O jaką wątpliwość więc chodzi? Wydaje się, że chodzi tutaj o postawienie pewnej granicy Bogu. Możemy powiedzieć, że nasze doświadczenia ludzkie są właśnie takie, że bardzo często stykamy się z rzeczywistością duchową, z rzeczywistością Boga, stawiając Mu jednocześnie pewne ograniczenia, mówiąc, e, modlimy się, chcemy Twojego wsparcia, chcemy Twojej pomocy, e, mamy nadzieję na Twoje działanie w naszym życiu, ale pewne naturalne elementy tego życia są takie, a nie inne i nie potrafimy ich przeskoczyć. Nawet Ty, Boże, nie potrafisz ich przeskoczyć. W związku z tym tutaj akurat mówimy o starości Zachariasza i o starości Elżbiety. A więc Zachariasz jakby mówi, no fajnie, obiecujesz coś, ale, ale w gruncie rzeczy z punktu widzenia natury człowieka to po prostu jest niemożliwe. Wydaje się, że właśnie dlatego anioł mówi w ten sposób, tak jak do nikogo innego w Starym Testamencie, że ponieważ nie uwierzyłeś, to zostaniesz niemy. Możemy również powiedzieć, że to, to, to bycie niemym powoduje, że Zachariasz staje się świadkiem Bożej obecności, Bożego kontaktu, relacji do człowieka. Więc, żeby zrozumieć lepiej, jaka jest różnica między człowiekiem Zachariaszem a człowiekiem Maryją, spróbujmy teraz sięgnąć do tekstu bardzo przypominającego zwiastowanie Zachariasza, do tekstu mówiącym, który mówi o zwiastowaniu Najświętszej Maryi Panny. W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej anioł, rzekł: Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami.
Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie. No więc jakby w podstawowej swojej, podstawowym sensie bardzo podobne historie. Historie spotkania anioła z człowiekiem, który jest zaproszony do uczestnictwa w jakimś wyjątkowym Bożym planie. I spotykamy jakby w podobnych momentach element wątpliwości. Zauważcie, że w jednym elemencie, to co mówiliśmy przed chwilą o Zachariaszu, jest to potraktowane tak, że ten człowiek nosi w sobie winę. Natomiast w drugim przypadku nie. O co tak naprawdę chodzi? Wiemy doskonale i to nam przypomina o tym święto Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, że przy okazji zbawienia człowieka, <laughs> żartuję sobie czasami, że Pan Bóg postanowił już nie, nie, nie liczyć na przypadkowość w, we współpracy z człowiekiem. Dlatego, że stwarzając człowieka i umieszczając go w raju, liczył na to, że ten człowiek będzie współpracował z nim, że będzie z nim, że będzie doskonały, że będzie fantastyczny. Przede wszystkim, że w miłości będzie postępował zawsze, będzie chciał być wierny temu, co Pan Bóg mówi. Ale wiemy, że Adam i Ewa postanowili sprawdzić, czy rzeczywiście są wolnymi ludźmi. A więc w całym, w całym wymiarze swojej wolności zakwestionowali to postanowienie, prawo, które im dał Bóg, postępując inaczej niż On od nich chciał.
Maryja rodzi się, jest poczęta bez grzechu pierworodnego, a więc możemy powiedzieć, że jest zachowana w niej natura pełnego zaufania do Pana Boga. Pamiętacie, że po grzechu pierworodnym człowiek się skrył przed Bogiem. Zaczyna się kryć przed Nim. Boi się Go. Strach, który jest zrodzony z grzechu pierworodnego, jest pewnym, jest pewną manifestacją braku zaufania do Pana Boga. Natomiast Maryja została zabezpieczona przed, przed takim, taką naturą. Została zabezpieczona po to, żeby ten cały plan zbawienia mógł się zrealizować, żeby nie było momentu niepewności. Jakby człowiek współpracuje w całym wymiarze swojej natury, ale zobaczcie, że wątpliwość Zachariasza jest zupełnie inna niż wątpliwość Maryi przy okazji spotkania z Gabrielem. Zachariasz jest tym, który wątpi, czy Bóg rzeczywiście może zrealizować to, co obiecuje. Natomiast wątpliwości Maryi biorą się być może z, tylko i wyłącznie z młodego wieku, albo biorą się również z pewnej niewiedzy. Po prostu chce wiedzieć, jak to się wydarzy, jak to będzie, jak, jak ten Pan Bóg ma zamiar to przeprowadzić. Ale nie stawia mu żadnych barier, nie stawia żadnych ograniczeń, nie mówi mu, ty możesz zrobić to czy tamto, bo wie, że doskonale, że on może zrobić wszystko. Że jest w tym całym swoim wymiarze absolutnie wolny. I to pytanie ma zupełnie inny charakter. A więc w Adwencie poznajemy Maryję, która nie boi się Boga, nie boi się Jego, Jego decyzji, Jego, Jego wybrania, Jego zaproszenia. Zobaczcie, że to wyjaśnienie, które daje anioł Maryi, jest krótkie. Mówi o tym, że jest błogosławiona, mówi o tym, że święte, które się z niej narodzi, jest, będzie, będzie poczęte dzięki Duchowi Świętemu. Mówi również o tym, że podobnego błogosławieństwa doświadcza Elżbieta, która była uznawana za niepłodną, po to tylko, żeby jej uzmysłowić, że dla Boga naprawdę nie ma rzeczy niemożliwych. I ona w swojej prostocie to wyjaśnienie przyjmuje. Dla niej nie ma wątpliwości, czy to może się zdarzyć, czy się nie może zdarzyć. Pytanie było tylko być może o kwestię techniczną, jak to się wydarzy, bo przecież ona jeszcze nie prowadzi życia seksualnego z mężczyzną. Mówimy również o dziewczynce, która ma między dwunastym a czternastym rokiem życia.
Potem tą samą Maryję widzimy jeszcze w podróży do, do Elżbiety. Widzimy kobietę, która już jest w ciąży, która idzie po to, żeby pomóc swojej bliskiej. Rozwój Chrystusa w życiu człowieka powoduje, że staje się, że widzi człowieka drugiego w potrzebie. To jest, wydaje się, już wtedy to zaproszenie, które, które potem widzimy w czasie, kiedy Jezus opowiada dobrą nowinę, kiedy mówi o, o Królestwie Niebieskim, do, do czego podobne jest Królestwo Niebieskie, to często wraca, powraca do tego elementu służby, kiedy jedni wybrani do Królestwa Niebieskiego, inni niewybrani do Królestwa Niebieskiego pytają, jak to, kiedy myśmy Cię widzieli, to, to, to Chrystus mówi, no wtedy, kiedyście mnie nakarmili, napoili, kiedyście mnie okryli, kiedyście mnie odwiedzili, prawda? Więc tutaj to przynaglenie, to życie Chrystusa w Maryi powoduje, że, że stara się pójść do tych, którzy są w potrzebie, a więc tutaj akurat staje się tą, która służy swojej bliskiej w trudnym dla niej okresie przed narodzeniem dziecka. Wiemy, że Elżbieta nie tylko, że jest w ciąży, ale jest również starszą, zdecydowanie starszą osobą, jak mówią księgi różnych specjalistów, gdzieś pewnie po sześćdziesiątym roku życia, więc rzeczywiście nawet z punktu widzenia zwykłej ludzkiej natury to narodzenie Jana Chrzciciela jest rzeczywiście cudem. Mówię o tym, o, o, o tej naturze Matki Najświętszej, o tej naturze, która nie jest dotknięta grzechem pierworodnym, aby pokazać, że Maryja dla nas jest znakiem tego, kim tak naprawdę bylibyśmy, gdybyśmy nie byli dotknięci grzechem pierworodnym. Pewnie wciąż bylibyśmy ludźmi, wciąż mielibyśmy ograniczoną wiedzę, wciąż mielibyśmy, musielibyśmy rosnąć, dojrzewać, uczyć się. Czytamy również, że zachowuje wszystkie te rzeczy w swoim sercu. Bardzo często nie do końca wie, co się dzieje w jej życiu, ale w niej samej nie ma strachu przed Bogiem, nie ma strachu przed relacją z Bogiem. Nie ma strachu, który wynika z grzechu pierworodnego. My zaś ludzie, tak jak Zachariasz z naszego dzisiejszego pierwszego czytania, jesteśmy ludźmi, w którym życiu przejawia się strach i powoduje, że boimy się Pana nieba i ziemi, boimy się naszego Ojca, boimy się naszego Stworzyciela, boimy się tego, który nas tak bardzo ukochał, że dał swojego Syna, abyśmy mieli życie.
To jest ta podstawowa różnica między, między naturą Maryi i naturą naszą. I w dwóch przypadkach mówimy o, o naturze ludzkiej, ale jedna ma w sobie bakterię, ma, sobie, ma w sobie wirusa. E, jakby nie z własnej woli zostaliśmy zakażeni tym wirusem, nie z własnej woli, ale jednocześnie nosimy wszystkie, cały ten bagaż, który ciągnie za sobą podobna duchowa pandemia. Drodzy bracia i siostry, życzę takiego przyjęcia tej obietnicy, którą Pan Bóg nam daje w Matce Najświętszej, bo my, my nie możemy jej naśladować w niczym, bo, bo mamy, tak jak powiedziałem przed chwilą, pokieraszowaną naszą naturę. Nie jesteśmy w stanie jej naśladować, ale jesteśmy w stanie zobaczyć, jaka jest Boża obietnica, która się w jej życiu zrealizowała i do której jesteśmy również zaproszeni, będąc już dziś uwolnieni od grzechu pierworodnego, będąc już dziś uwolnieni od, od skutków tego grzechu, dlatego że dzięki Chrystusowi, mamy nadzieję, będziemy, przylgniemy kiedyś całym sobą do serca Boga, w którym to sercu mamy przygotowane miejsce i w którym to sercu już dziś Matka Najświętsza Maryja znajduje się z duszą i ciałem. Życzę Wam mądrego, głębokiego rozważania tych słów. Pozdrawiam serdecznie z Warny, z Bułgarii. Miłego wieczoru.